Czasem to nie miłość trzyma nas w relacji, choć często to mylnie interpretujemy, ale trzyma nas w tej relacji nadzieja. Zostajesz, bo, bo wierzysz, że on się może zmieni, że jeśli dasz trochę więcej, jeśli będziesz spokojniejsza, wyrozumiała, być może mniej wymagająca, to on się w końcu otworzy, doceni cię, zauważy. Ratujesz go, naprawiasz, tłumaczysz jego zachowanie przed sobą, ale też przed innymi. Bo nauczyłaś się, że miłość trzeba wypracować, że bliskość przychodzi po wysiłku, że twoje potrzeby są za duże albo za bardzo. Tylko wiesz, ratowanie to nie jest bliskość. To próba zdobycia tego, czego kiedyś ci zabrakło. Jeśli czujesz, że w relacjach ciągle musisz zasługiwać, udowadniać, napisz w komentarzu, jaką cenę płacisz za relację, w której obecnie jesteś. A jeśli chcesz więcej takich treści, to zostań tu, bo w następnej rolce powiem o lekcjach, jakie niosą za siebie właśnie takie relacje i dlaczego to jest takie kluczowe. Serdeczności.